Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Cynk. Mam nadzieję, że macie dobre humorki, a jak nie, to w sumie nie obiecuję, że wam je poprawię. Tak czy siak zapraszam do porannego czytanka waszych komentarzy. Weźcie sobie kawkę, herbatkę bądź zupkę, jak co po niektórzy, i zapraszam do słuchania. Przy okazji smacznego. Allegro, jestem z tobą od momentu wrzucania filmku, filmików z Blanką. To, że nie komentuję filmów, nie znaczy, że nie oglądam każdego materiału, wręcz przeciwnie. Pozdro, próba szósta. Bardzo dziękuję, doceniam, że jesteś stałym widzem, przynajmniej mam taką nadzieję, że przynajmniej nie ściemniasz, bo nie wiem, bo jakbyś komentował wszystkie moje filmy, to bym wiedział, ale póki co jest jak jest, ale wierzę ci na słowo. Tak przynajmniej mi się wydaje. W ogóle tak swoją drogą, zapraszam moich stałych widzów, bo tylko praktycznie stali widzowie oglądają poranne czytanie, do po prostu rozdawajek, czyli możecie tam wygrywać naprawdę sto pięćdziesiąt złotych co tydzień. Aktualnie musiałem przedłużyć o dwa tygodnie, bo miałem za duże wydatki, no ale naprawdę ludzie otrzymują te sto pięćdziesiąt złotych i nawet chyba ze dwie lub trzy osoby, które oglądają poranne czytanko, to wygrały, tak mi się przynajmniej wydaje. Ze dwie, trzy osoby na pewno wygrały, które oglądają moje filmy non-stop. Reszta to nie wiem, bo tam są też, zauważyłem, że ludzie tworzą dodatkowe konta. No, no nie bronię, tak? Komentarz to komentarz, statystyka to statystyka, dodatkowa subskrypcja, jakby nie patrzeć. Szkoda, że to są jednak puste subskrypcje, że jednak ktoś wchodzi, żeby pisać mi dwa takie same komentarze, jedno po drugie. To, to, to wiecie, jeszcze gdyby to się troszeczkę postarali bardziej, nie? Że wiecie, że jest jakiś tam odstęp czasu, że nie piszą dokładnie tego samego, samego schematu, że wiecie, że piszą dokładnie, dokładnie to samo, kopiuj wklej, kopiuj wklej na dwóch kontach, czy tam trzech, nawet czterech, nie wiem. Tak czy inaczej, no jest to bardzo, bardzo dziwne. Mało tego, te dodatkowe konta to się nazywają praktycznie ze zmienioną jedną literką, czy tam cyferką i jest to o tyle śmieszne, że to, przecież to widać, że to jest dodatkowe konto, no ale z drugiej strony nie powiedziałem, że nie można mieć. Nie mogę też udowodnić. No a statystyka to statystyka, ale jest trochę przykre, że wiecie, że ci ludzie, którzy naprawdę się zgłaszają do tych rozdawajek, mają to jedno konto, nie zakładają dodatkowych innych paru, żeby tylko dać ten komentarz i zwiększyć sobie szansę wygranej. No to, to, to zmniejsza im szansę wygranej dla tych normalnych ludzi, którzy po prostu raz na tydzień walną mi ten komentarz na tym, na tej rozdawajce i, i tyle. No ale co zrobić? Pewnie już nieraz rozdałem komuś, kto drugie konto zakłada. Finlandia była sto razy lepsza od Szwecji. Finlandia była u mnie na drugim miejscu zaraz za rewelacyjną Norwegią. Szwecja wygrała przez Stating i Markę. Piosenka sama w sobie była nudna.
Ja tak nie uważam. Mnie Szwecja rozwaliła na łopatki po prostu i pierwszy raz słyszałem tą piosenkę i po prostu płakałem, więc jakby dla mnie była dużo, dużo lepsza i sto razy lepsza od Finlandii, a Finlandia to w ogóle gdzieś jest tam super, super w dół, z racji tego, że po prostu gościu nie śpiewa. I w ogóle ten cała Eurowizja dla mnie to jest jeden wielki syf. Ale to jest oczywiście moje zdanie, a ty masz takie i jak najbardziej masz prawo mieć. Osobiście uważam, że Finlandia powygra, wygra, powinna wygrać, czyli Finlandia to jest ten gościu, nie? Cza, cza, cza. Jeżeli nie, no to sorry, ale ja mówię o Finlandii, teraz o tym cza, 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 że cza, cza, cza powinno wygrać, bo Luty go wybrał. No ale cieszę się osobiście z, z wyboru właśnie Szwecji, z racji tego, że dla mnie była o niebo lepsza. No ale to każdy wie. A Norwegia, Norwegia swoją drogą, zacząłem lubić tą piosenkę dopiero po kilku przesłuchaniach. Jakby dopiero mi weszła. Za pierwszym razem taki eee, powala taka papa, kurwa. I, i ta dziewczyna mi się niezbyt spodobała, ale oglądałem ostatnio, znaczy ostatnio, obejrzałem wcześniej dużo. Obejrzałem jej jednego vloga na jej kanale, bo ona ma vloga i ma kanał swój na YouTubie. Albo ktoś z nią wsta- Nie, nie pamiętam. To czy inaczej wydaje mi się, że ona, bo to ona była główną tą, która chodziła i tam pokazywała, jak, jak piosenki tworzą i tak dalej, i tak dalej. Bardzo fajna dziewczyna. Uśmiechnięta, wesoła, radosna, taka kurczę pełnią życia, taka prawdziwa na tych vlogach, przynajmniej mam taką nadzieję, że taka była. Tam biła się z chłopem, nie wiem, tam na cyce i tak dalej. Więc no i powiem wam szczerze, spoko, nie? Spoko dziewczyna, fajnie, że jest taka, jaka jest. Mam nadzieję, że, że nie ściemnia przed kamerą, ale nie wydaje mi się, bo to, to, to łatwo wyczuć. No i z drugiej strony powiem wam, że bardzo fajna dziewczyna, ale piosenka nadal mi nie podeszła do takiego stopnia, żeby tam była jakaś druga na nawet na tym tym. W ogóle swoją drogą jestem rozczarowany tym, że Mołdawia miała tak kiepski występ, bo miała dużo gorszy występ niż swój na preselekcjach występ. Jakby i, i niepotrzebnie zmienili stroje dla tych pań, bo wyglądały po prostu komicznie i tragicznie. O wiele lepiej wyglądały, jak miała te rogi. Świetnie wtedy miały taki klimat robiły. A tu było takie mm, mech, pff, ale piosenka sobie, na przykład Mołdawii bardziej mi się podobała od Finlandii i od e, Norwegii. Tak przy okazji. No, to tyle. Hej, jestem wielką fanką Blanki i nie zgadzam się z twoim zdaniem, jednak szanuję je. Gdy Blanka dostała się na Eurowizję, bardzo się ucieszyłam, od początku trzymałam za nią kciuki, bardzo ją lubię, moim zdaniem nie była to żadna ustawka. Dziewczyna wygrała, bo jest zdolna, utalentowana. Nie podoba mi się hejt, z którym artystka musi się mierzyć, mimo wszystko poszło na Eurowizję, to znaczy, że jest silna i wytrwała, dąży, wytrwale dąży do sukcesów. Dobrze to o niej świadczy, nie wiem czemu Polacy mają o niej takie zdanie, to młoda, wspaniała dziewczyna, niestety zostawiam łapkę w dół, filmik pana, pana nie podobał mi się. Bardzo dziękuję za ten komentarz, bardzo kulturalny, miły, ja tu y, jeszcze ci odpowiedziałem. Y, a co do Blanki, wiesz co, ja ci powiem jedno.
Jakbyś obejrzała po prostu te wywiady z nią, to może byś zmieniła zdanie. A jak tobie tak nie przeszkadza, no to uwielbiaj ją. No ja tylko mówię w swoich filmach, co ja myślę i naprawdę nie mam zamiaru podchodzić i przepraszać za moje słowa, jakby jeśli kogoś uraziłem, no to no co ja mam na to poradzić? Urażacie się, że typ sobie z netu przed kompem, który tak naprawdę nic nie osiągnął, po prostu obraż- obrażacie się o jego słowa, które w ogóle was nie dotyczą też? To już prędzej Blanka powinna się obrazić, nie wy. Jakby takie wiecie, bo czasami to mam takie komentarze, że jakieś tam pierdu śmierdu, dupę werdu, nie? Nie pamiętam już dokładnie, ale jakieś tam spruty i że mam przepraszać. Ja takie, ja za swoje myślenie nie przeproszę. Ja mogę swoje myślenie zmienić czasami. Może coś do mnie dojść, jakaś informacja, mogę się pomylić, bo nie jestem nieomylny, ja w ogóle nie mam wiedzy na ten temat. Ale uważam ją za totalne beztalencie, to już będę się powtarzał. A poza tym przestałem ją lubić w momencie, w którym zacząłem oglądać wszystkie te kuźwa wywiady. No to to jest to, to, to jest tragiczna dziewczyna. Ale rozumiem, że masz takie zdanie. No to powodzenia ci życzę z takim zdaniem. No. A ci tu odpowiedziałem, spoko, dzięki za komentarz. Cynk, na pewno mój komentarz był inny, ale uważam, że słuszny. Zobaczę inne twoje filmy, może inny, inny mi się spodoba. Jeżeli chodzi o tą tematykę, to ci się nie spodoba. Jeżeli ten filmik ci się nie podobał, to w sumie moje wszystkie filmy ci się nie spodobają, bo ja mówię, co myślę. I to jest tak, że niektórzy mnie oglądają, bo myślą to samo, a niektórzy po prostu chcą poznać inną opinię, a niektórzy po prostu lubią mnie słuchać. Ci, którzy chcą mieć to samo zdanie, żebym ja miał to samo zdanie, co oni, no to obejrzą moje jeden, dwa filmy i pewnie później po prostu mnie odsubskrybują bądź zablokują. I tyle w sumie. I bardzo dobrze, bo nie potrzebuję takich ludzi. Jakby ja wolałbym sobie trzymać ludzi, których aktualnie mam, bo są zajebiści. Uważam, że naprawdę świe- świetni ludzie mnie oglądają, bo po samych komentarzach nawet to widać. No i wolałbym, żeby tacy ludzie do mnie przychodzili, a ta reszta tych, tych innych to sio, nie? Jakby tak out. E, tu jeszcze ci odpowiedziałem, ale to w sumie to, co, co, co teraz powiedziałem, to tyle. To okej, okay. Jedziemy dalej. Myślę, że jesteś mu- głosem młodego pokolenia, które przekłada lajki i wyświetlenia nad wielkość sławy. Osoby pokroju Sanah są popularne na daną chwilę, ale nie oznacza to, że są wielkimi gwiazdami. Postaw Sanah i Edytę na jednej scenie i wtedy możesz porównać, kto ma prawdziwy talent i jest prawdziwą gwiazdą. Osobiście uważam, że talent Edyty Górniak od Sanah jest niebotycznie lepszy. Jej po prostu wokal miażdżyłby ją w każdym aspekcie. Ale gwiazdą jest większą w Sanah. Bo, bo ja mam trochę inne pojęcie o gwiaździe. Może ja po prostu się mylę. Może gwiazda z Wikipedii to nie jest to, co ja myślę, kim jest gwiazda dla mnie. Więc ja mówię, to są tylko i wyłącznie moje przemyślenia.
Czy przekładam lajki i wyświetlenia nad wielkość sławy? Nie, bo lajki i wyświetlenia to tak jak mamy yy, na przykład z Blanką. Lajki i wyświetlenia od zajebania. Talentu brak. Piosenka spoko. Solo jest spoko piosenką dla mnie. Osoby pokroju Sanah są popularne na daną chwilę. Nie wydaje mi się, bo ona już trwa chyba pięć lat albo cztery na scenie i cały czas jest na topie, totalnym topie, nie? Więc to nie jest na chwilę, a każda jej piosenka jest po prostu inna też. I nie będę się zagłębiał w, ogólnie w Sanah, ale na przykład jedna jej piosenka, Mamo, tyś płakała, to ja po prostu miałem ciary, jak to słyszałem. Ciarki. Po prostu ciarki. Więc potrafi również wzbudzić emocje. Nie tylko jakieś tam y, y, malutkie, y, wiecie, pioseneczki, które tam tylko mają rytm mieć, ale potrafi też stworzyć piosenki, które jednak dają emocje. No i gwiazdą jest większą, bo gdybyśmy postawili na scenie, tak jak mówisz, Sanah i Edytę Górniak, to podejrzewam, oczywiście to są tylko moje spekulacje, ale na Sanah więcej ludzi by się bawiło i więcej ludzi by chciało jej słuchać niż Edyty Górniak. Edyta Górniak nawet swoją osobą odpycha. Za to Sanah, jak sobie obejrzysz na przykład różne wywiady bądź ten, to jest zwykła dziewczyna, która po prostu śpiewa i cieszy się z tego, że podoba się to, że śpiewa. I owszem, nie ma takiego talentu wokalnego, ani takiej widać szkoły, znaczy szkoły, no wiecie, tego treningu, nie ma takich umiejętności głosowych jak Edyta Górniak, bo Edyta Górniak ma niesamowite. Nic to nie zmienia. Jakby Sanah, ta, którą nazwali też, że nie ma talentu w konkursie, tam chyba mam talent, albo coś w tym stylu, że ona nie ma talentu i nie zostanie sławna, ma niezwykły talent do tworzenia piosenek, które po prostu się słucha na okrągło. I mamy o wiele lepszą wokalnie Edytę Górniak, która żeruje na jednym, jednym konkursie, czyli pierdolonej Eurowizji. Żeruje od trzydziestu lat. Tworzy jakąś piosenkę, którą sama też nie napisała i sobie ją śpiewa. I ja nie twierdzę, że ona nie ma talentu. Ja nigdzie tego nie powiedziałem. W moich oczach i w mojej głowie ona nie jest gwiazdą, ale jest piosenkarką wybitną. To jest fakt. Ale na pewno nie jest moim zdaniem też piosenkarką najlepszą w Polsce. Chociaż tu mogę się nie mylić, bo jej talent jest naprawdę wybitny. No ale to tak w sumie ode mnie. Wyjaśnienie. Jakby moje pojmowanie gwiazdy to nie jest takie jak z Wikipedii, nie? Że tam gwiazda to jest osoba popularna, czy coś w tym stylu. Dla mnie gwiazda to jest, to jest osoba, którą po prostu kocha większość yy, po prostu na, naszego kraju, bądź świata, nieważne. Gwiazda jest po prostu nieosiągalna. Gwiazdą są też aktorzy, którzy mają niezwykły talent, ale też jednocześnie ludzie po prostu ich kochają. Sanah kochają ludzie. To tak jak te cza-cza-cza, nie? Ludzie kochają, więc on stał się gwiazdą.
Nieważne, czy je, ma wybitny talent, czy nie, ale on się stał gwiazdą. Nawet kurwa zasrane gwiazdy porno stają się gwiazdami. Taka jest teraz rzeczywistość. Ale mam wrażenie, że dla mnie gwiazda to jest po prostu ktoś wybijający się na tle wszystkiego innego. Więc może przesadziłem z tymi gwiazdami porno gwiazdy. Ale gwiazdy porno, sama nazwa mówi gwiazdy. <laughs> Dobra, nieważne, wchodzę już nie na ten temat. Tak czy inaczej, tu przesadziłem z tymi gwiazdami, to wyplujcie sobie z pamięci, no ale no dla mnie gwiazda to jest ktoś y, aż, aż po prostu odchodzący od tych wybitnych. Gwiazda to jest ta osoba, wiecie, y, co przebiła tą barierę tego zwykłego, normalnego jakby bycia sławnym. No na przykład Sanah, dałem tu przykład, bo ona właśnie moim zdaniem jest gwiazdą. Ją kochają po prostu wszyscy, ją uwielbiają wszyscy, oczywiście, przepraszam, prawie wszyscy, tak? No ale jest bardzo, bardzo lu- dużo ludzi, którzy po prostu uwielbiają jej talent. To można i właśnie na tym też można to zobaczyć na YouTubie, bo można zobaczyć, jak wiele ludzi też komentuje jej piosenki i ją uwielbia. Zobaczmy to też na Edytę Górniak. Wszyscy doceniają jej talent, ale w moich oczach na przykład nie jest gwiazdą. Jest po prostu zajebistą piosenkarką. Przy okazji, która jest wyolbrzymiana przez T V P. To jest, to jest moje myślenie, ale mogę się mylić. Jakby też pomyliłem się, bo ponoć Edyta Górniak stworzyła jeszcze inną piosenkę, tu gościu mnie poprawił, że jakąś tam piosenkę wcześniej też stworzyła i że ponoć jest super. Więc tutaj za to przepraszam, że się tam pomyliłem. Ja ci tu jeszcze odpowiedziałem. To tylko moje zdanie, nie namawiam nikogo, by myślał tak jak ja. Lekko się z tobą nie zgadzam, osobiście dziwię się, jak taka na przykład Young Leosia, czy jakoś tak, jest sławna w Polsce. Edyta dla mnie jest niezwykle utalentowana wokalnie, ale uważam jednocześnie, że jej osiągnięcia, jak i tytuł gwiazdy polskiej jest naciągany i wyolbrzymiany. Ale to tylko moje zdanie. Osobiście w reakcjach na jej występ wielokrotnie powtarzam co jak co, ale talentu jej nie brak. Otóż to, a przy okazji wróćmy do tej Young Leosi. Ja się dziwię niektórym po prostu, że są tak sławni w Polsce, się robią te ci ludzie. Young Leosia po prostu jest takim beztalenciem, że to jest, to jest gorsze prawdopodobnie od Blanki. I dlaczego ona jest sławna, nie mam pojęcia. Ale to jest moje zdanie i po prostu tak czuję i tak się też dziwię, dlaczego ona ma takie wyświetlenia, nie? <clears throat> Ale też wróćmy do tego, czy ja nadkładam wyświetlenia nad wielkość sławy, tak jak tutaj dałaś, dałeś bądź dałaś komentarz. Yy, nie. Jakby, ale po części jest to jakby wy, wyznacznik tego, kto kogo uwielbia, nie? Jak, duż, jak duża liczba osób uwielbia właśnie daną twórczość. Oczywiście można to zachwiać, można to też okłamać i tak dalej, więc no nie wierzę tego w stu procentach. Dałem tu przykład w taki sposób, żeby pokazać mniej więcej tą różnicę pomiędzy Sanah a Edytą Górniak. No ale to wiecie, no to, to jest tylko moje zdanie, no kurczę, no co ja mam? Ja mam ukrywać swoje zdanie, bo kogoś mogę urazić, albo ktoś może się ze mną nie zgadzać.
Czy wszyscy muszą się ze sobą zgadzać? No nie. Po prostu. Jeszcze mamy odpowiedź od Lilki. Ale się uczepiliście tej Zuzi Sanah. Ona jak najbardziej jest wielką gwiazdą, z prawdziwym talentem. W trzy lata osiągnęła nieprawdopodobnie dużo. Więcej niż niektórzy przez całe swoje artystyczne życie. To największy sukces komercyjny i największa kariera od wielu, wielu lat. Właściwie to nie pamiętam takiego zjawiska muzycznego i przy okazji socjoli- socjologicznego w Polsce. Przed nią tylko hip-hop w naszym kraju tak dobrze się sprzedawał i pojawienie się Sanah na nowo rozruszało rynek muzyczny w Polsce i rozkręciło sprzedaż płyt. Poza tym, co definiuje prawdziwego artystę, to, że trafia do ludzi. Potrafi ich wzruszyć, wywołuje prawdziwe emocje. Nie wyobrażam sobie, żeby ktoś wzruszył się na przykład słuchając Blanki. Sanah tak, tak szarpie od środka, że nawet facetów ściska za gardło i zdarza się uronić łezkę. Ja miałem to, uroniłem łezkę, przyznaję się bez bicia, właśnie na Mamo, tyś płakała. O matko, to było... Ja miałem ciarki i płakałem. Co jeszcze? Mm, gdzie to? Kurczę, gdzie ja uronić łezkę? Wiem, bo widziałam i nie, to nie jest gwiazda jednego sezonu. Za dużo ma już hitów na koncie. Poza tym siłą rzeczy zostanie zapamiętana chociażby za piękne kompozycje, których, które stworzyła do tekstów naszych wybitnych poetów. Szymbrowskiej, Słowackiego, Buczyńskiego i tak dalej. Dzięki, i, dzięki niej młodzież sięga po poezję i to jest piękne. Zuzia jest młoda, zdolna i bardzo pracowita i nie powiedziała jeszcze ostatniego słowa. A co do Edyty, Edyta ma genialny głos i nic poza tym. Nie, no ewidentnie jeszcze ogromnego lenia w tyłku. E, ciężko mi się nie zgodzić, aczkolwiek nie mam pojęcia o sprzedażach płyt, tutaj się nie wypowiem, bo no nie mam zielonego pojęcia. Jeżeli to jest prawda, co napisałaś, no to zajebiście, a jeżeli nie, no to, to trudno, jakby to, to już ludzie weryfikujcie sami. Co definiuje prawdziwego artystę, to, że trafia do ludzi. Mi się wydaje, że piosenki Edyty Górniak również trafiają do ludzi i nie mogę powiedzieć, że nie jest artystką, bo jest artystką, jest wybitną piosenkarką. Ja po prostu nie uważam ją za gwiazdę, że jej, jej kariera jest wyolbrzymiana. Wszystko jest wręcz y, sztuczne. I o to mi w tym całym chodzi. Dlatego w moim filmie były sztuczne gwiazdy, tak? Gościu się trzęsie, ale mówi merytorycznie, a w twoim filmie z powodu jego drżących rąk przekreślasz go, a jej braki angielskiego pomniejszasz, mówiąc, że twój angielski jest jeszcze gorszy. Pamiętaj, że ona jest nauczycielką śpiewu i przera- przerabia większość piosenek po angielsku, a nie jest robotnikiem z Polski, który jedzie na zachód do pracy, gdzie wystarczy mu cokolwiek powiedzieć, byleby go zrozumiano. Na scenie przed tysiącami ludźmi od artysty wymaga się więcej, jeśli chodzi o język, a ta pani oprócz, że jest nauczycielką śpiewu, zarabia, zabrała się za śpiewanie.
No to teraz tak. Po pierwsze, nie, nie przekreśliłem jego filmu, dlatego że mu się ręce trzęsą. Ja mu nie wierzyłem w to, co on mówi, bo mu się ręce trzęsą. Też na końcu filmu wspomniałem, że powinien robić dalej takie filmy i że go wspieram. A przy okazji jeszcze powiem, że on mi napisał, że on ma jakąś tam chorobę, dlatego mu się ręce trzęsły. W późniejszym etapie jeszcze go przeprosiłem za to w filmie też. Nie wiem, czy obejrzał, ale też na, chyba napisałem mu jeszcze komentarz, że przepraszam, że nie wiedziałem, że ma chorobę. Więc no to to jest tak z, zmniejsza. Czy umniejsza mi angielski? Owszem. Jakby ja nie rozumiem zbytnio, nie? Wymaga się od człowieka, znaczy teraz mówię o zwykłym, zaraz przejdę do artysty, ale wymaga się od zwykłego człowieka znań, aby mówił perfekcyjnie w jakimś tam języku z akcentem. Zwłaszcza Polacy mają jakąś pierdoloną fazę na to, autentycznie, jakby ja mam wrażenie, że Polacy tak są uszczypliwi o ten angielski, że to jest coś niesamowitego. Polacy myślą, że angielski to jest ich własny, nie? Niektórzy nawet nie chcą gadać po polsku, bo są English. Jakby, no sorry was bardzo, wyjebane mam na to, kto jak mówi po angielsku, bo mnie to po prostu nie rusza. Jak ktoś gada dobrze, to gada dobrze i fajnie. Jak ktoś nie ma akcentu, to nie ma akcentu. Nie każdy powinien to mówić. Poza tym zacznijmy od tego, że wiele gwiazd, nawet polskich, słabo gada po angielsku, no i też śpiewa słabo po angielsku, bo nie mają akcentu, tak jak to sobie niektórzy e, życzą od artysty akcentu i jakoś sobie radzą, i jakoś ludzie ich słuchają i jakoś sobie występują. Więc jakby tego nie rozumiem zbytnio. A co do tej dziewczyny, bo to jest Gosia, jest nauczycielką śpiewu, a tam dowiedziałem się, że śpiewała tylko tako dla fanu, więc to nie jest artystka, za której płacą za śpiewanie, tylko jest nauczycielką śpiewu, która uczy śpiewać. Ale to był strzał w kolano dla niej, że po prostu pokazała, jak fatalnie śpiewa i że nie potrafi wykorzystać tego, w czego uczy. Więc jakby nie patrzeć, no to strzał w kolano. No ale na przykład, o ile dobrze kojarzę, to e, pani Zapędowska, czyli nauczycielka na przykład Edyty Górskiej, e, Górniak, tak? Sama mówi, że nie umie śpiewać i że ona nie śpiewa i nie umie, ale uczy śpiewać i jest jedną z najlepszych nauczycielek e, po prostu śpiewu w Polsce, więc to tylko mi udowadnia, że nauczycielka śpiewu nie, nie musi umieć w stu procentach śpiewać tak pięknie jak artyści, których uczy, bo wiem, że w innych dziedzinach nauk również niektórzy po prostu nie potrafią tego, czego uczą. Potrafią coś dobrze wy, wy, ten po prostu jakby przekazać drugiemu człowiekowi, potrafią to przekazać i dzięki temu uczą, bo nie każdy potrafi zrobić to, na przykład w sporcie. No oczywiście wiadomo, że nauczyciel e, jakichś języków, nauczyciel jakichś tam, wiecie, przedmiotów w szkole, no musi umieć to, co, czego naucza, no ale to, to są, wiecie, no od każdego, od każdej reguły jest wyjątek tak naprawdę. Przynajmniej to jest moje myślenie, nie? Ja wiem, że są, że to jest totalnie sporne, że Musi nauczyciel czegoś, czego co uczy, musi umieć i są trenerzy, którzy po prostu, bo ona jest trenerką, nie nauczycielką, nie? Trenerką, bo to się mówi trenerka głosu. No to ona jest trenerką i uważam, że trenerzy nie muszą umieć tego, czego uczą, oni mają wiedzieć, jak to zrobić, żeby pomóc ci to osiągnąć. No bo wielu sportowców przerasta swoich nau- nauczycieli jakby, nie? Swoich trenerów. Przerasta. Ci trenerzy nie potrafią zrobić czegoś, tego, co oni, ale wiedzą, jak tobą pokierować, żebyś ty to zrobił, więc tym jest trener dla, trener dla mnie, nie? Jakby przynajmniej to jest takie moje myślenie, bo ja pamiętam po swoim po prostu doświadczeniu, że mnie uczył gościu jeździć na rolkach, który nie umiał zrobić tego, co ja. On gorzej jeździł ode mnie, ale potrafił wytłumaczyć i powiedzieć, co, jak zrobić. Potrafił powiedzieć, na których mięśniach się skupić, żeby lepsze osiągi mieć. To jest właśnie trener. Nie? W piłce nożnej masz to samo. Przecież ci trenerzy nie potrafią grać tak jak oni. Większość grała trenerów, a niektórzy nawet nie grali w piłkę nożną, ale znają się na tym, znają się na taktykach, znają się na tym, jak ćwiczyć tych wszystkich ludzi, więc no sorry, ale ja tak mam wrażenie przynajmniej o trenerach, nie? Nie muszą umieć tego, czego uczą. Oni mają wiedzieć, jak, jak sprawić, żebyś ty to umiał. Dzięki wielkie za oglądanie, dzięki wielkie za słuchanie. Mam nadzieję, że wam się upodobało i że będziecie mieli miły dzień. Trzymajcie się.